Są trzy osoby boskie i są trzy aspekty człowieka. Zauważ, że Bóg już sam w sobie jest relacją, tak jak każdy z nas jest relacją. To ma doniosłe znaczenie dla jakości naszego życia. Relacje w naszym życiu są według psychologów decydujące dla jakości tegoż życia. Samoocena, czyli relacja z samym sobą, relacje z rodzicami i innymi dorosłymi, zwłaszcza we wczesnym dzieciństwie, są tym, co możemy uznać za kształtujące naszą przyszłość. Na całe szczęście przyszłość nie jest raz na zawsze ustanowiona, można ją w każdym momencie życia zmienić. W naszym umyśle toczy się walka, nasza podświadomość może toczyć walkę z naszą świadomością. Jezus traktował grzech w kategoriach zerwania więzi człowieka z Bogiem, a według współczesnych teorii zjawiska psychopatologiczne są wynikiem zerwanych lub nieprawidłowych więzi. Wielu ludzi potępia samych siebie we własnych umysłach i jeżeli w porę nie odkryją, że mogą zmienić poglądy na swój temat, zaczynają przejawiać zachowania autodestrukcyjne. Potępianie samego siebie nie ma nic wspólnego z pokorą, a za to ma bardzo dużo z poniżaniem samego siebie. Jesteśmy tym, kim ukształtowały nas relacje. Zrozumienie relacji wewnątrz nas na pewno pomoże nam ukochać to, co w nich choruje, a w konsekwencji poprawić jakość naszego życia. Znaczenie relacji wewnątrz Trójcy Świętej, które są odzwierciedlone w człowieku, przybliża nas do życia w miłości i harmonii ze sobą samym oraz innymi ludźmi. Przejdźmy zatem do Charlesa Fillmore'a i jego interpretacji Trójcy Świętej. Ludzie usilnie starają się poznać Boga i pochodzenie zarówno wszechświata, jak i siebie samych. Właściwe zrozumienie boskiego umysłu jest kluczowe. Przez termin umysł należy rozumieć Boga, uniwersalną zasadę, zwaną także prawem umysłu, które obejmuje wszystkie inne zasady. Kiedy przyjrzymy się nauce o umyśle, znacznie przybliżymy się do poznania natury Boga, choć dodam od siebie, że należy dążyć do doświadczenia Boga i Jego miłości. Ale jest prawdą, że poznanie i zrozumienie prawa może w tym bardzo pomóc. Trójcę Świętą znamy jako Ojca, Syna i Ducha Świętego. Metafizycznie te osoby odnoszą się odpowiednio do umysłu, idei, czyli założenia, wyobrażenia, oraz do ekspresji, czyli uzewnętrzniania, wyciskania śladów na otoczeniu poprzez zjawiska psychiczne. Te trzy, umysł, idea oraz ekspresja, stanowią trzy aspekty twórcze. Ojciec jest bytem absolutnym i nieograniczonym. Jest źródłem, esencją, pierwszą zasadą, prawem, duchem, wszechdobrem, stwórcą wszystkiego. Ojciec to imię wszechobejmującego umysłu, uniwersalna zasada istnienia, Elohim. Elohim jest Bogiem, twórczą mocą. Tworzenie oznacza duchową ideę, wyobrażenie, które następnie manifestuje się.
Syn Boży jest pełnią idei doskonałego człowieka w boskim umyśle. Syn jest zasadą objawioną w twórczym planie. Syn zasadniczo jest wszystkim, czym jest Ojciec. Syn Jezus Chrystus jest boską ideą, taką jak inteligencja, życie, miłość czy stworzenie. Chrystus jest imieniem wszechmiłującego umysłu. Nazywany jest również Logosem, Słowem, Pomazańcem, Wyswobodzicielem od chaosu i strachu. Jestem. Jest on żywym Słowem Bożym, archetypem boskich wyobrażeń, które zawierają wszystkie założenia i pomysły. Logos, czyli Słowo, to twórcza moc sformułowana przez uniwersalną zasadę. Prawo Logosu ustanawia porządek i harmonię doskonałej myśli, jest zasadą działania. Zrozumienie słowa odsłania przed nami prawo, według którego wszystkie rzeczy są urzeczywistniane. Boski umysł tworzy myślą uformowaną w pomysły, założenia, wyobrażenia. Prawo umysłu głosi, cokolwiek dodasz do ja jestem, staniesz się tym. Domem Syna jest Królestwo Boga. Duch Święty jest dokładnie tym, co sugeruje nazwa, czyli duchem, Słowem Bożym w ruchu, działającym, poruszającym, oddychającym, rozmyślającym. Duch Święty jest wszechaktywną manifestacją. Jest to władza wykonawcza Ojca i Syna, realizująca twórczy plan. Tworzenie jest kontynuowane przez działanie Ducha Świętego. Tu dodam za Józefem Murphy, że duch i materia są jednym. Materia jest najniższym poziomem, a duch najwyższym. Jak więc w kontekście tego, co przed chwilą zostało powiedziane, wygląda proces twórczy? Manifestacja Twojego pragnienia, wyobrażenia? Stwarzanie zaczyna się w boskim umyśle, od bycia abstrakcyjną ideą wyrażoną jako myśl składającą się ze słów. Bóg myśli, że wszechświat ma się dobrze, pomyślnie zamanifestować teraz. Stwarzanie odbywa się poprzez działanie logosu, słowa, którego kreacje są zawsze duchowe, trwałe i niezniszczalne. Stwarzanie trwa nieustannie, chociaż pierwotny projekt boskiego umysłu jest zakończony. Bóg trwa nieprzerwanie w swoim stworzeniu i nigdy nie zostawia go samemu sobie. Stwarzanie przebiega od bezpostaciowego do ukształtowanego, od niewidzialnego do widzialnego. Ten proces trwa nieustannie, nie ma początku ani końca. Boskie stwarzanie to prawo doskonałego porządku i harmonii. Bóg nigdy nie tworzy poza prawem. Prawo umysłu tworzy zawsze pod prawem. Poza umysłem niczego nie da się zrobić. Dzieła Boże to doskonałe idee, założenia, które nadają formę i kształt rzeczom i zjawiskom. Cokolwiek umysł nakaże, zostanie zrobione zgodnie z prawem. Dotyczy to zarówno wielkich rzeczy, jak i małych. Rozróżnienie na wielkie, wielki i mały wprowadziło ego.
Bóg, umysł doskonale wyraża swoje założenia, stanowczo, bez zawahania i sprecyzowane w każdym szczególe. Założenia te są manifestowane według swojego rodzaju. Jeśli rozmyślasz o harmonii, pokoju, miłości, radości, dokładnie to zamanifestuje się w Twoim życiu. Ale jeśli siejesz oset, nie oczekuj, że wyrosną bławatki. Wszystko opiera się na założeniu. Kwiat z założenia jest piękny, muzyka z założenia to harmonia, dzień z założenia jest wspaniały. Jeśli założysz coś okropnego, obrzydliwego, takim się tobie objawi, nieznośną kakofonią w twoim życiu.